Słabe światło.
Jaju. Dobra, siema wszystkim, z tej strony M J i to pierwszy odcinek z Wojownicy kontra Potwory. E, do tego nam, namówił mnie Prokilex, przywitaj się.
Ej.
A teraz pokażę mi, skąd wziąć miecz. No dobra, dobra.
Ej, to też pobrudy.
A ja potrzeba złota?
Trzeba.
Il, i, ale ile?
Dziewięć na blok. Potrzebny jest blok.
A czy się ja tutaj chcę złoto? No, zabrałeś mi.
Stawię. No, czekaj, masz. Ja biorę sobie to i robię zbroję. To czekaj, to zaczekam na ciebie. No zrobię sobie.
Mam siedem, jeszcze dwa.
Tylko w emerald. Możesz też emerald.
A czym mi dałem emerald?
No złoto. Wszystkie rudy dają złoto.
A.
Daję węgla. Masz.
Aha, dobra. Eee, czekaj. Dobra, mam. Jeszcze teraz.
Wiesz, że ten miecz wojownika to jest siekiera diaksowa?
A skąd wziąć mieczek? Ej.
Co?
Skąd wziąć mieczek?
No to chodź.
A tu najpierw zbroję, najpierw zbroję, bo wiem, że tutaj trzeba. I tutaj postawić?
Jest, zabrałam gościowi. Czekaj, postawię mu, żeby, żeby nie było. Patrz, postaw sobie na tym i to rozwal y, kilofem.
Znaczy, że...
Zabrał ci?
Mam tylko klatę.
No to...
A, dobra. To złota? Dobra, a mieczyk?
No mieczek za chwilę ci pokażę, tylko sobie ustawię. Dobra.
Mhm.
Tu weź sobie potę leczenia, bo za jakiś czas możesz sobie wziąć.
Ty gdzie ty jesteś?
Tu jest mieczyk.
Dobra.
Chcesz mieczyk? Masz, masz mieczyk.
Dobra, dzień.
Tu, tu jest mieczyk.
Dobra. No i... a bloki na przykład. Aha, mam bloki, okej. Ale chodź się uzbrajać, nie? Ile my mamy czasu? O, o, czekaj. Ile to jest? Tro, trochę, trochę minut mamy jeszcze.
Ja idę, ja idę budować.
Ale też.
Tu.
Dzisiaj on będzie takim adminem, bo ja nie ogarniam. Nie, panie, panie.
Cześć. Chodź, tylko coś ci pokażę.
A mury? Gdzie są mury?
O tutaj, chodź. Nigdy nie wchodź na ten teren, gdzie są, wiesz, netherrack. Wiesz dlaczego?
Czemu?
Jak wejdziesz, to sam się przekonasz, ale lepiej nie wchodź.
Ale czemu tam nie mogę?
Bo to da, jak wejdziesz na ten teren z netherrackiem, to, to cię zatruje, a to jest na, no na cały czas. Dopóki ktoś cię nie zabije, to będziesz miał to, to. No truciznę.
Ja podziękuję. A tu też są te mury?
Kurde, szkoda, że nikt nie wziął tego piekarza.
Tak?
Piekarz zrobi sobie y, trzy chlebki i masz stak ciast. Buduj mury, ty na górze, ja na dole.
A to musimy też po bokach, nie? No dobra, ten... W ogóle widzowie, yy, ma, mam nadzieję, że się podoba moje nowe intro, które właśnie zrobiłem. Okej. Okay. Jaki to jest mecz? Ostrość jeden, sorry.
No sorry, taka bieda. Poproś Kalisa, żeby, no wiesz, żeby ulepszył te miecze. Al, albo nie, nie Kalisa, banana, bo on stworzył ten tryb.
Kogo?
Szybkiego banana. Nie oglądasz szybkiego banana, serio?
Nie. A skąd wziąć bloki?
Kto ogląda y, szybkiego banana, łapka w górę pod tym filmem.
A, czemu, czemu jedna łapka? Lepiej dwadzieścia.
Jeszcze suba.
Dobra, e, słuchaj. <coughs> Skąd wziąć bloki, bo ja mam mało już.
Proszę, jestem Bogiem. Tu są. Ja idę po ciasto jakieś poszukać.
Okej, idę z tobą.
O, pie, pie, Kurde, z tym mi się napisał. <laughs> Lol, napisał. Co? No i za chwilę nie będę mógł biegać, bo mam tylko pół mięska i nie będę mógł biegać.
Hm.
O dobra, już nie mogę.
Mam, mam dwie skrzynie.
Spoko, poszukaj jedzenia lepiej.
Ej! Stwórz wzmocnienie ostrza. Co to jest?
Ło, łuk, dać ci?
Czy ja idę kopać łota? Ja idę kopać łota.
Po co?
No możemy sobie wzmocnić y, mieczyk.
A to jest tylko dla kowala.
Ja mam kowala.
Ty masz kowala?
No.
To rzuć mi... Ale ty też miałaś tą książkę.
No ja, ja, ja mam dalej tą książkę.
Ja, ty masz dwie.
Jedną.
Jak? Jedną. Aha. Masz swoją. Ale ty znalazłeś, jak leżało to?
No nie, normalnie się zaraz tym.
Hmm.
Tu na górze dużo.
Jakby się nie zrespił, to by miał dwie. Gdzie ty jesteś?
Ja tutaj kopię.
Na spawnie tam?
Ja to... Ja...
Powiedz, że masz jedzenie.
Nie, nie mam jedzenia. Ale mam ten, już cztery leczenia.
Ja też mam.
Przeciwwidzowie, podczas filmiku może trochę lagować, yy, ponieważ mam małe F P S-y. Na razie, ale potem... Czemu mam takie małe F P S-y? Przepraszam bardzo.
Jakie?
piętnaście F P S-ów. Tak to ma sześćdziesiąt.
Hej, dam ci łuki strzały.
A masz o to? sześć potrzebuję.
Mm, mm. I jeszcze mam.
A ja mam łuk! Łuk przeznaczenia.
Co? Ja też mam. Łuk przeznaczenia.
Kurde, nie mogę już biegać.
Ja też. Na, napisz na czacie, kto piekarz. Pikarz napisałem.
A, a, a co, a co to mi da?
No jak ktoś powie... Jak ktoś powie, że ktoś jest... No właśnie.
Jeszcze jedno złoto. Dobra. Wzmacniam. Co? O, trzydzieści! Dobra, dziesięć.
O. Już chyba nie będzie więcej. Jeśli wam się spodoba ta seria z tego, to będę <laughs> nagrywał tego więcej, ale coś mi się to nie podoba, nie wiem.
O.
Zobaczymy, czy wy będziecie chcieli. Jeszcze dwa.
Zobacz sobie, co str- Striker napisał. Striker.
Nie komentuję.
Ja też.
Dobra, wzmacniam.
Zru- a z- masz sześćdziesiąt tego złota?
O! Mam ostrze, ostrość cztery.
Co ty masz?
Mam ostrz... No, nie wiem, czy to jest.
Poczekaj, to ja, to ja nakopię i ty mi zrobisz, bo ja nie mam tej klasy, żeby... Ja nakopię złota. trzydzieści.
Ja mam wzmocnienie... Wzmocnione ostrze, ostrość cztery.
Jest! Kawałek ciasta!
Gdzie?
Hej, już zjadłem cały. Nawet, nawet jeszcze pięć tych, no wiesz.
Dajcie ciasto.
Ten ig już taki biedny jeszcze. Zamiast, zamiast ród, to on kopie węgiel. Nie wie, o co chodzi.
Ciasto, mamo ciasto. Dobra.
Ja już nie mogę biegać.
No przecież ja mogę...
A wiesz, że to ciasto było takie na jeden gryz? Y, nie.
E, potwory już atakują?
Mm. Tak!
Co? Kur... Już tak...
Ej, to mi zrobi szybko miecz. Fu, ile...
E, bo, e, bo właśnie się tak dziwię. Nie ma ten odliczania? Czemu? I tak patrzę, się pytam. No już idzie na bok. Super, mam dwa serduszka. Ludzie, pff. Zostaw, zostaw, ała. Au, czym ja otruwa? Oddychanie, what?
Zobacz sobie.
Co się stało? Bo ja nie wiem.
Masz na zawsze trutkę?
Znaczy nie no, bo coś mi uderzyło, a potem zaczęło się truć jakby, no.
No to a we, wesieć na ten teren, gdzie był netherrack?
No nie, nie, właśnie.
No to nie, może pająk.
No się widziałem pająka, no.
No to może rzucił pająk w ciebie potką. Czekaj, ja do ciebie biegnę, żebyś mi zrobił ten miecz, bo mam już trzydzieści złota.
Ale już gnąłem.
Fu! Co? Gdzie? Nie widzę.
Nie mam ciasta. Ale
Serio, widzowie, nie wiem, czy dalej będę to nagrywać, bo ja tego nie ogarniam.
jeśli chcecie, żeby on to nagrywał, łapka w górę. Ha, ha, ha.
Anioł. Siema. Ludziska. Ej, daj się zabić.
Nie? Pij to szybciej.
Potwory, normalnie potwory kontra obcy. Nie kogoś zamordować.
Fu! Pająk!
O! Siema, Prokilex!
Piję potkę, piję potkę. Siema!
Właśnie, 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 właśnie.
A pół serca! Wypierdziela!
Ha!
Biorę szkieleta, skończyła się zabawa. O, jest portal. Szkoda, że na spawnie.
No właśnie. Też się tak dziwiłem.
Jezu, jak wygląda to z dirtu. Wiesz, co mi to przypomina? To Nie powiem ci.
Co? Wstydzi się.
Nie, to jest brzydkie.
No ja chyba wiem, o co chodzi. Ja chyba wiem. No co mnie? Au. Czy szwanak?
Się pod rola kumaty.
Nie strzelaj we mnie.
Gdzie, on, gdzie ty się lejesz?
Jestem na murach. Na murach.
Ja jestem szkieletem. Z jakimś gównianym łukiem pogromca nieumarłych. Gdzie ty jesteś? Aha, widzę cię. Yy, skaczę! Gdzie ty jesteś?
Ja jestem na murach. Jestem na murach z pająkiem.
Tutaj!
No siema. Właśnie, przepraszam. Czy ty tak wysoko skaczesz?
Mam nasycie, nasycenie dwa. Nie wiem po co, ale... No.
No nie wchodź mi!
Po co to rozwalasz?
Dobra, chodź.
Na świątynię chodź, a nie kurde. Jeżeli w ogóle gdzie jest świątynia.
Tutaj jest.
Gdzie?
Tylko jak tam się przedostać?
To się nie...
Ojej, dobra. Jeszcze.
Dobra, e, nagrywamy już piętnaście minut, będziemy kończyć, bo jeszcze intro to.
A, dostałem kuźwa.
No dobra. Zakończymy. Dzisiaj gramy tylko jedną rundkę, bo nie że...
Skończyło się.
Graliśmy?
No.
Okej. Oczywiście mamy laga.
Zagrać grę Wojownicy kontra potwory. Czas zagrać grę Wojownicy kontra potwory.
Dobra, a więc subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę. Jeśli nie, to już nie nagrywam. No, też i tak, no. A więc dzisiaj ze mną był Prokilex. No i chyba kończymy, nie?
Był.
No to nara.
Narka.